Siemano widzowie, z tej strony Wiktor. Dzisiaj gramy w Fortnite. Dzisiaj wykorzystam 7 sposobów, żeby wygrać rundę.
Koła wśród
Co się stało?
Środkowe, tak!
To.
Ma w sobie trzy identyczne koła.
Co się zniszczyło? Ale chcę zabrać rundę.
Mamy gigantyczne
A no to gram. Może za chwilę zacznę, bo pierwszy sposób to gramy tylko na śnieżnej mapie. Spróbuję tylko, spróbuję to, a jeśli nie, to spróbuję. A drugie jest to siedzenie w samochodzie.
Widzisz, Blaze? Co ja wam mówiłem? Trzymajcie się mnie, a wygramy ten wyścig.
To
I wszystko się zgadza. Jesteśmy pierwsi! Pierwsi, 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 pierwsi!
Nie, widzowie.
Gdzie jesteś? Crusher! Tutaj! O nie! Blaze utknął w bańce! A linia mety jest tak blisko! A, co mam zrobić?
Widzowie, na jednym to się zacząć.
Wtedy zostawiłbym Blaze'a i AJ'a. A tak przecież nie można postąpić! Mega maszyny należą do drużyny!
W końcu. Co to za gówno mi się wyświetliło? No co to, widzowie? Jakie jest gówno mi się wyświetliło? Ale sorry, tak mówię.
Potrzebują! Nie! Crusher!
2 minuty nagrywam i 12 sekund.
Żebym tylko miał coś długiego i lepkiego. Lepkiego jak taśma klejąca!
Już sobie ustawię.
Udało się, Crusher! Uwolniłeś nas!
Niestety wyprzedzili nas wszyscy zawodnicy.
Nic nie szkodzi.
No dobra.
Jeszcze możemy wygrać ten wyścig jako drużyna. Czy to znaczy, że czas wrzucić super bieg?
Widzowie. Zaraz zobaczę, czy to mi będzie zadawało obrażenia.
Żebyśmy pojechali jak błyskawica.
Zaraz.
Super!
Dobra, na dobra.
Super!
Jeszcze poczekam.
O tak! Wygraliśmy! Nie do wiary! Naprawdę wygraliśmy!
Tak! To był ostatni poziom naszej gry wideo! O rety, uważajcie! Przed nami latające rekiny!
Aha! Żeby je minąć, będziemy musieli wzbić się w powietrze dużo wyżej!
Tak! Żeby przelecieć nad rekinami, musimy wznieść się na wysokość 100!
Policzymy dziesiątkami do 100. Liczmy razem. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70.
Widzowie.
Co tam?
A nic.
Jak zrobisz zadanie, to będzie fajne. Na Midasa.
Siemano widzowie.
Czemu nagrywasz odcinek?
YouTube.
Ja cię proszę.
Siemano widzowie. Może trwać.
Ja ci mówiłem.
Pozbyliśmy się rekinów!
Poczekaj. No.
Co
Mówiłem.